Dzisiaj opowiem Ci historię o Marku, który chciał otworzyć swoje biuro nieruchomości. Marek był świetnym agentem, sprzedawał szybko, klienci go lubili. W biurze, w którym pracował, zawsze miał dobre wyniki. Po trzech latach pomyślał, po co mam oddawać część prowizji? Przecież mogę pracować na swoim i zarabiać więcej. Znalazł lokal, wynajął biuro, drukował wizytówki z nowym logo. Na początku czuł ekscytację i dumę. W końcu był właścicielem. Ale szybko przyszło zderzenie z rzeczywistością. Marketing. Wcześniej grafiki, kampanie, reklamy, posty robił ktoś inny w biurze. Teraz Marek musiał wszystko robić sam. Płacić z własnej kieszeni za reklamę, ale budżet zamiast rozwijać markę topniał w błyskawicznym tempie. W starym biurze regularnie uczył się nowych technik sprzedaży, miał dostęp do sprawdzonych procedur, teraz musiał sam szukać wiedzy i często działał po omacku. Klienci myślał, że będą dzwonić tak jak wcześniej. Okazało się, że wielu klientów wybierało jego, bo był częścią silnej marki. To teraz koszty. Księgowość, ZUS, fotograf, wideo, reklamy, oprogramowania, strona W W W, ulotki, katalogi, wizytówki. To, co wydawało się większym zarobkiem, teraz zaczęło się liczenie, czy starczy do końca miesiąca. A co z czasem? Zamiast spotkań z klientami, Marek godzinami siedział nad fakturami, umowami, poprawkami w grafikach. Sprzedaż schodziła na drugi plan. Po kilku miesiącach poczuł przytłoczenie. Bycie właścicielem okazało się zupełnie czymś innym niż bycie agentem. A co najgorsze, ze wszystkim został sam. Wcześniej miał zespół, miał z kim odbić myśli, miał z kim przegadać tematy, porozmawiać o ofertach. Nie zawsze jest tak kolorowo jak na Instagramie. Wcześniej mógł liczyć na wsparcie szefa, zespołu, a dzisiaj z trudnymi klientami, z roszczeniowymi klientami, z trudnymi sytuacjami i z gaszeniem pożarów został sam. Wtedy Marek zrozumiał jedną rzecz. To, że jesteś świetnym specjalistą, nie znaczy, że będziesz dobrym przedsiębiorcą. Marek zrozumiał, że nie każdy agent musi iść własną drogą. Czasem więcej sensu ma pozostanie w miejscu, które daje Ci szkolenia, marketing, know-how, bezpieczne zaplecze, dzięki któremu możesz skupić się na tym, co naprawdę lubisz, na pracy z klientami. Bo bycie agentem i właścicielem biura to dwie zupełnie różne rzeczy. Jeśli dzisiaj ty sam stoisz przed wyborem i zastanawiasz się, czy zakładanie własnego biura to droga dla Ciebie, mogę Ci w tym pomóc podjąć świadomą decyzję. Zapraszam Cię na mentoring lub konsultację, podczas której przeanalizujemy Twoją sytuację, cele i możliwości, dzięki którym zobaczysz jasno, czy ta ścieżka będzie najlepsza dla Ciebie. Dlatego nie bądź jak Marek. Nie od razu zakładaj swoje biuro. Może porozmawiaj ze swoim szefem, czy jest możliwość rozwoju w Waszej aktualnej strukturze. A jeśli tutaj nie ma przestrzeni, to po prostu może trzeba zmienić otoczenie. A teraz napisz w komentarzu, jak Ci się podobają moje jesienne dekoracje.